To jest jedna indyjska rupia. Za 300 takich indyjskich rupii można mieć pokój z takim widokiem pięknym. O, proszę. Jest przedpołudnie, więc jest toaleta. Słychać dzieci, bo pod nami jest szkoła. Pięknie jest. To jest nasz pokój. Tutaj sobie śpią mopsy. Światełko. Lokalna Matka Boska. Mamy kibelek cały w pokoju, żeby było czuć, co robimy. Zlew. Nawet prysznic mamy. Pełen luksus. Za 300 rupii. Możemy sobie wszystko nawet włączyć, wyłączyć. Balkon nawet mamy. Pokażę wam balkon, chodźcie. Tu dziura, żeby zobaczyć, czy nasze ziomki już wstały. Na dole. Pokażę wam balkon. Drugi budynek. Na wyciągnięcie ręki jest. Dokładnie. Gratka dla elektronika. Tutaj opłaty za prąd, jak na załączonym obrazku. Taki mamy widoczek. Tu, żeby było śmieszniej, wczoraj kładli ten beton, a wieczorem dzieciaczki z siatkami zanosiły go do domu, bo beton może się przydać wszędzie. Chodźcie, pokażę wam, co jest na dworzu.
To jest przed. Morning. Hello.
Hello. How are you?
Fine, thanks. To jest nasz ziomek. Przywitamy się z nim.
Hi.
Hi, hello. Hello. Morning. A to jest Main Street.
Yeah, we know.
How you go by taxi?
Yeah, we go meet friend.
A to jest nowy kumpel Moniki.
Come on.
Here's our friend. Hello. <laughs> Nice to meet you. Dobra, zaraz wam pokażemy lepszy bajer. Na bieżąco.